Oho! Kogo moje piękne oczy widzą? Widzą Sylwka! Sylwka! Eo, do boju, do boju, do boju! Sylwester, cza, cza, cza! Sylwuś, kopelat, strzała generała!
Cześć.
Cześć! No. Sorry, z siłowni wracam. Ty! Co słychać?
W porządku.
Już w pożądalu duży nohalu? <laughs>
Tak.
Czekasz na kogoś?
Tak, umówiłem się.
Z chłopakiem czy z dziewczyną?
<laughs> Ale śmieszne, wiesz? Bardzo śmieszne.
Sylwuś, śmieszne, nieśmieszne, ale odpowiedz, nie?
Z dziewczyną.
Sylwuś! Takiego cię nie znałem, ty! Kasanowa z kołbaskowa, gili, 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 gili.
Przestań, no.
No, no, z dziewczyną. No tak, ale w końcu jesteśmy w Unii, nie? Ty, Sylwuś, mogę z tobą na nią poczekać?
Nie, proszę.
Dzięki, ty. Słuchaj, a powiedz, fajna jest?
Fajna.
Fajna? No to fajnie jak fajna.
Ma na imię Basia.
Basia?
Mhm.
Sylwuś, moja ciotka ma na imię Basia.
Naprawdę?
Nie, na pierwsze. Jest pielęgniarką w ośrodku zdrowia. No.
O!
I robi zaszczyki. Wiesz gdzie?
Nie.
W zabiegowym, ty. Liczyłeś pompeczki?
Nie, nie liczyłem.
Z tymi 4 będzie 500.
To dużo.
No, od stycznia robię. Ty. Ale jazda, ty.
Co takiego?
Ty, bo albo schudłem, albo starej dresy buchłem, kurde. Jo. Ty. Ciekawe, czy ona teraz pójdzie na grzyby. <laughs>
Może w dżinsach?
Gdzie? W dżinsach chodzi do Media Markt, przecież nie jest idiotką, nie? Sylwuś, a powiedz mi, na którą ty się umówiłeś z tą Basią?
Na 21.
Na 21?
Mhm.
Uuu, to panienka się spóźnia.
No tak, tak, ale ona uprzedzała, że może się spóźnić, bo ona pracuje w prywatnej firmie i po prostu musi czasami jakieś dodatkowe obowiązki po pracy wykonać, ale ja to doskonale rozumiem, bo ja też muszę często w pracy zostać i też muszę pracować dłużej.
No. Oho. Oho. Ty, pana nogę.
Co się dzieje?
Pana nogę, ty.
Co się dzieje?
Ty. Jedna się bawi, a druga pilnuje.
Ale zjawisko lepsze niż tęcza, ty kurde. Ty, ale weź to teraz zatrzym.
A ty nie panujesz nad tym?
Gdzie? Przecież są osobno. Stój! <laughs>
Na głos reaguję.
No!
<laughs> Jak pies.
No! Jest w bucie! Bu, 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 bu. Kurde. Se muszę jutro kupić kaganiec naglany, ty. Słuchaj, Sylwuś, a powiedz, jak wy się poznaliście z tą Basią?
Przez takie biuro internetowe.
<laughs> To znaczy, że wy się jeszcze nie widzieliście?
Co? Nie.
A ty wiesz chociaż, jak ona wygląda?
No tak, widziałem ją na zdjęciu.
I co, ładna dupa z twarzy? Oddychaj, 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 kaszlij, oddychaj. No.
Ja cię bardzo proszę, żebyś tak więcej nie mówił, dobrze?
Okej, luzik, no. Spokojnie, daj żółwika na zgodę, no.
Proszę. Proszę?
Żółwik. Co ty, hip-hopu nie oglądasz? Daj żółwika na zgodę. No, Galapagos, Galapagos, no. Ty jesteś śmieszny jak polonez na gaz, ty Ja, ale jestem beztroski. Słuchaj, Sylwuś. No to kopsnij koledze snimkę, a kolega Zbyniu powie ci dziewczyna warta grzechu.
A nie będziesz się śmiał?
Gdzie? Przecież ja nieśmiały jestem. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Ho, ho, ho.
Ale musisz przyznać, że na twarzy ma wyrytą inteligencję.
Chyba młotem pneumatycznym. Panie majster! Nad brwiami, nad brwiami! Ting, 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 ting. Jak tygrysek, nie? Ting, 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 ting. Prosiasku, prosiasku! A co chodzi, tygrysku? Spadaj, świnio, ty! Lubię tygryska, fajnie się ubiera, też lubię paski, ty. Ale się, powiem ci, zmachałem się jak Zabłocki na mydle.
Mówi się, wyszedłem.
O nie, mówi się, wyszłem. Ła, u, ła, a, ła, a.
Co ci jest?
Włosy z klaty mi się w łańcuch wkręciły. A.
Oj, oj. Oj, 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 oj. A można ci jakoś pomóc?
Se w domu nad gazem opalę. O ile jeszcze Ruscy nie odcięli. A! Ło. Ty, Sylwuś, powiedz mi, po co wy się w ogóle z tą Basią spotykacie, jak wy nie macie czasu? Bo ty pracujesz, ona pracuje. Przecież to nie ma sensu. No. Jak to mówią Anglicy, no sense.
Nie, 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 dlaczego?
Przepraszam.
Nie mam drobnych. No.
Mogą być grube.
No widzę właśnie, no widzę, no. Mów, mów, mów.
Przepraszam, ty jesteś Sylwester?
Nie, to on jest Sylwek, przestań weź ty. Ale siara! Pardon? Poniosło mnie jak nauczyciela przy wypłacie. Zdaje się, zgubiłem jakąś swoją etykietę. Bo jak to mówią, człowiek nie winko, ale etykietę ma, nie? No. Popełniłem jakieś małe fułaje chyba, nie? To co? Ja was teraz zapoznam, żebyście wiedzieli, które jest które, nie? Jak to mówią złośliwi Anglicy, who is who. Ci to też mają zryte berety, ty. U nich pasażer kieruje, ty. Pasażer za kółkiem, ty. Widzisz to u nas, ty? Ech. Dobra, będzie Francja elegancja, nie? Coś ładne tutaj musi być, no. Attention, voilà. Barbara, Sylwester 2000, proszę.
Cześć.
Co? No. To ja was już poznałem. Wy się bawcie, a Zbyniu leci sobie gacie na balety wyprasować. Nara, bailamos!
Nie, zaczekaj, ty mi się bardziej spodobałeś.
Proszę?
Co ty jesteś? Ślepy czy głuchy ty? Nie słyszałeś, co panna Barbara wyekspedowała pięknie językiem polskim swym? Powiedziała, że ja jej się bardziej podobam, bo ja ekstremalnie odziany chłopak jestem. No, zaimponowałaś mi słownictwem, chodź, pomachasz żelazkiem, ho.
Co ci się stało?
Odprowadź mnie szybko, bo ryja mi ściąga, chyba za dużo żelu na łeb nawaliłem.
O, chodź, chodź. Chodź.